Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Manchester United, a dzisiaj czekają nas mecze z Liverpoolem i Stoke, plus oczywiście przesymuluję spotkanie z Arsenalem w ramach F A Cup. No, w ligowej tabeli jesteśmy liderem, mamy osiem punktów przewagi nad Tottenhamem, Liverpool jest trzeci, więc jest to tak naprawdę mecz na szczycie. No zobaczymy, jak nam pójdzie, jest to bardzo prestiżowe spotkanie, gramy na Old Trafford, nie chcemy zawieść kibiców, chcemy tutaj po prostu odnieść zwycięstwo. Zaczynajmy ten mecz. Jak widzimy, Liverpool konstruuje akcję Coutinho. Coutinho ładnie tutaj przedziera się lewym skrzydłem. O dziwo przepchnął Pogbę. Coutinho centruje na Stewarta, ale Stewart fatalnie pudłuje. Mamy szczęście, że Anglik ma źle nastawiony celownik w tym spotkaniu. Wreszcie jakaś akcja Manchester United. Pogba do Bale'a, Gareth Bale do Ibrahimowicza, Zlatan Ibrahimowicz dojrzał Walijczyka. Bale niestety przegrywa pojedynek z Klawanem, ale jeszcze piłkę ma Valencia. Valencia do Bale'a, Bale strzela i zdobywa bramkę. Jakim cudem tego obrońca nie zablokował, nie wiem. Ale gwiazda walijskiego futbolu zdobywa bramkę. Opłacało się go kupić z Realu Madryt. Olbrzymia radość całego Manchester United. Jeszcze nie wiem, czy tam przypadkiem tym strzałem Bale nie założył siatki obrońcy. Ale to jest coś naprawdę niesamowitego. Całe Old Trafford jest w euforii. Tutaj dobry odbiór Klawana, ale to nic nie dało. Valencia podał do Bale'a. I tak jest, Bale założył siatkę obrońcy. Bardzo dobre uderzenie, przy którym bramkarz był bez szans. Prowadzimy z Liverpoolem jeden do zera. No i jak widzimy, Liverpool chce szybko odpowiedzieć. Coutinho. Coutinho centruje na pole karne, ale De Gea to piąstkuje. Jeszcze o piłkę walczy Leiva, mają Henderson. Henderson ewidentnie tutaj szuka prawej nogi, niestety ją znajduje, ale uderza prosto w De Gea. Hiszpan nie mógł mieć problemów z tym strzałem. Manchester United znów w natarciu, Bale traci piłkę. Milner zagrywa do Sturridge'a, Daniel Sturridge. Jest już blisko pola karnego, ale De Gea broni ten strzał i będzie tylko rzut rożny. Świetna interwencja Hiszpana, który w tym meczu jest naprawdę dobrze dysponowany. Dobra indywidualna akcja Sturridge'a, ale uderzył na tyle lekko, że De Gea zdołał odbić tą piłkę na rzut rożny, ale wiadomo, rzut rożny to również zagrożenie. Grę wznowi Henderson. Henderson centruje na pole karne, dobrze tutaj wybijamy piłkę, mają Bale. Bale zagrywa do Mkhitarjana. Ormianin jeszcze jej nie opanował niestety. Milner ma szansę, ale trafia tylko w słupek. Jest jeszcze Smalling, zagrywa do Pogby, trzeba chyba zrobić jakieś zmiany, bo tego wymaga ewidentnie to spotkanie. I dobra, zrobimy zmiany. Myślę, że w miejsce Mkhitarjana pojawi się Martial, Zakarika wpuszczę Rashforda i zamienię go pozycjami z Bale'em. Myślę, że takie zmiany będą optymalne.
I zobaczmy, niestety tutaj mamy bramkę dla Liverpoolu. Fantastyczne uderzenie Sturridge'a. No naprawdę coś pięknego, co zrobił w tej sytuacji Anglik. Biegnie się cieszyć do Jurgena Kloppa. No, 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 takie bramki to jest poezja. Po prostu poezja. Jak widzimy, cały Liverpool teraz się cieszy. A my jesteśmy załamani, bo tracimy bramkę i wcale w tym meczu nie gramy jakoś wybitnie. I obyśmy nie stracili więcej goli w tym spotkaniu. Tutaj niestety dobry odbiór Kleina, zagranie do Sturridge'a. Sturridge kropnął jak z armaty i nie dał szans De Gei. Hiszpan robił co mógł, ale w tej sytuacji mógł niewiele. Liverpool remisuje z Manchesterem jeden do jednego. Jak widzimy, czerwone diabły w głupi sposób tracą piłkę. Leiva. Lucas Leiva dobrze kontroluje piłkę i zagrywa do Sturridge'a, Sturridge do Hendersona. Henderson strzela tuż obok bramki. No mamy szczęście, że Anglik nie pocelował w tej sytuacji, bo gdyby to leciało w bramkę, De Gea miałby na pewno duże problemy. To może być ostatnia akcja meczu. Milner, Henderson. Henderson cudownie niestety podaje do Sadio Mane. Sadio Mane jest już w polu karnym. Zobaczmy, co zrobi w tej sytuacji. Zagrywa do Firmino. Firmino ma sytuację. De Gea wyłapuje piłkę i mamy rzut karny. Za co, panie sędzio, za co? No nie wierzę w to, za co jest ten rzut karny? Tutaj De Gea przecież nie mógł chyba faulować. Zobaczmy to jeszcze raz w powtórce, bo nie dojrzałem, za co był ten karny. Tutaj De Gea wychodził do piłki i zderzył się z Sadio Mane. No i mamy jedenastkę. Niestety. Ale wiadomo, jedenastka to jeszcze nie gol. Może to De Gea obroni, kto wie. Jeśli teraz padnie gol, to jest koniec spotkania. Milner uderza, ale De Gea świetnie to broni. Cudowna interwencja Hiszpana. To jest po prostu magik na bramce i szybko wznawia grę. Może jeszcze zdobędziemy trzy punkty. Niestety Mane przejął piłkę. Sadio Mane nadal ją ma, kontroluje ją świetnie. Zagrywa do Wijnalduma, Wijnaldum, Mane. Sadio Mane do Firmino, Firmino do Mane, ale znów De Gea jest na posterunku. Cóż za mecz Hiszpana, to jest po prostu nieziemski występ. Obronił więcej razy tak w tym sezonie, a nie wiem po co tutaj technologia goal line, tak szczerze. I koniec spotkania, remisujemy jeden do jednego, jest to naprawdę cenny remis, ponieważ Liverpool miał rzut karny w dziewięćdziesiątej minucie, ale mimo wszystko udało nam się zdobyć jeden punkt na Old Trafford. No to nie było łatwe spotkanie tak naprawdę. Gdyby nie De Gea, przegralibyśmy tutaj z Kretesem. Oddaliśmy tak naprawdę tylko jeden strzał i zdobyliśmy jedną bramkę. Słaby występ Manchester United, ale skuteczność godna pozazdroszczenia. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to graczem meczu Valencia świetny występ Ekwadorczyka. dziewięć interwencji De Gea, dwie Kariusa. Hiszpan bronił na naprawdę kosmicznym poziomie. Przejdźmy dalej.
No i jesteśmy już po pierwszym spotkaniu. Zremisowaliśmy, ale jest to cenny remis, bo mogliśmy tutaj przegrać i powinniśmy tak naprawdę przegrać. No jak widzimy tutaj oferta nie do przyjęcia za Lukę Modricia. Dobra, podbiję ją do siedemdziesięciu milionów. Jak na to się nie zgodzą, to już nie mamy o czym gadać. No tutaj oferta za Rashforda. Nie no, za tak śmieszne pieniądze go, to go nie sprzedam. pięćdziesiąt milionów i jest wasz. Chcecie jeden z największych talentów? No to musicie płacić. Wątpię, że Schalke tyle da, no ale to jest taka zaporowa oferta, której raczej nikt by, na jaką nikt by się chyba nie zgodził. No chyba że jakiś klub z Chin, bo oni to by pewnie jeszcze dwa razy tyle zapłacili, znając ich realia. No i dobra, przechodzimy oczywiście dalej. Teraz czeka nas mecz z Arsenalem w ramach F A Cup. Oczywiście ten mecz będę symulował. Jeszcze tutaj doszły trzy wiadomości, które warto, myślę, przeczytać. Nainggolan przyjął kontrakt, ale tutaj widzę też Isco przyjął ofertę. Dobra, złożymy mu propozycję kontraktu. Kluczowy zawodnik oczywiście. Ale ja też czekam jeszcze na decyzję innych piłkarzy. Tutaj oferta odrzucona za Philippe Coutinho. No jak widzę, Liverpool nie chce się rozstawać ze swoim gwiazdorem. Nie dziwię się, bo też bym takiego piłkarza nie chciał sprzedać. Ale dam ostateczną ofertę sześćdziesiąt milionów. Jak się na to zgodzą, to możemy negocjować kontrakt. Chociaż wątpię, że się zgodzą, ale wiadomo, trzeba składać oferty, to nas nic nie kosztuje. I oczywiście czas przesymulować spotkanie z Arsenalem, gramy rezerwowym składem, ale możemy dać radę, kto wie, gramy przecież na Old Trafford, a tutaj nie ma rzeczy niemożliwych. Na początku nudne jest to spotkanie, nic się nie dzieje, ale mamy bramkę Lingarda, to jest bardzo dobra wiadomość. Żółta kartka też Schweinsteigera i niestety Walcott wyrównuje na jeden do jednego. No nie jest dobrze na pewno. Musimy szybko zdobyć kolejną bramkę, żeby wyjść na prowadzenie. Martial ją zdobywa, to jest to w pięćdziesiątej minucie. I czekamy dalej, co się stanie. Oby nic, oby ten wynik był do samego końca tak korzystny dla nas. Czekamy, czekamy, czekamy i tak jest, udało się. Pokonujemy Arsenal dwa do jednego i awansujemy do dalszych zmagań w F A Cup. No tutaj odpowiedź, jak widzimy, Schalke. Nie ma bata, żebym go sprzedał za takie pieniądze. Ja wam daję taką ofertę, albo się zgadzacie, albo nie. Niby tam mówią, że można ofertę do trzydziestu sześciu tysięcy składać, ale mnie takie coś nie interesuje, to jest za niska kwota. No nie jestem w stanie tyle zaoferować za Jamesa, muszę chyba zrezygnować z tego piłkarza, no chyba że im kogoś zaproponuję dodatkowo, no nie wiem kogo, Schweinsteigera? Może się zgodzą na takie coś, chociaż w to wątpię, no ale dobra. No ale to też jest śmieszne, że James jest wart, wart niecałe sześćdziesiąt milionów, a chcą za niego prawie sto dwadzieścia. To jest naprawdę chore. Co się dzieje z tym rynkiem transferowym, to jest niepojęte.
Naprawdę ceny są nie z tej ziemi. No tutaj jeszcze sobie potrenujemy, żeby piłkarze trochę się rozwinęli. Może ten Krawczyk podniesie swój overall, kto wie, że to jest nadzieja Manchester United i tak jest, ma już pięćdziesiąt overalla. Cóż za rozwój Polaka, to jest coś niesamowitego, jak on się rozwija. Może niedługo wskoczy do pierwszego składu, jak w takim tempie się będzie rozwijał. No i oczywiście przechodzimy dalej. Tutaj jakaś wiadomość. No wiadomo, w tym jak jest okienko transferowe, no to dużo więcej wiadomości przychodzi do klubu i trzeba je odczytywać. Tutaj oferta za Lukę Modricia przyjęta. No jakby taki piłkarz dołączył do Manchester United, to by było wielkie wzmocnienie, bo Chorwat dysponuje naprawdę świetnym driblingiem, bardzo dobrym podaniem, no i nawet niezłym strzałem. No tutaj nagroda za F A Cup i na, na pewno chciałbym piłkarza z takim overallem i takimi umiejętnościami w zespole, no bo to by na pewno powiększyło konkurencję w Manchesterze United. Oferta za Donnarummę, nie jestem zainteresowany jego sprzedażą. Jest to dobry rezerwowy bramkarz, ale jak zapłacą trzydzieści trzy miliony, to mogą go brać śmiało. Nie zapłaci tyle Bolonia, tego jestem pewien. Jak widzimy, Isco przyjął ofertę, ale skoro Modric też się zastanawia nad przejściem do naszego zespołu, to poczekam jeszcze, bo jednak chętniej zobaczyłbym Lukę Modricia w zespole. Tutaj oferta nie do przyjęcia, nie, dziewięćdziesiąt milionów ja za Coutinho nie dam, nie ma bata. Tutaj jak widzimy Bale. Tak jest, spokojnie Bale, dostaniesz szansę w podstawowym składzie. Na luzie, bo tak naprawdę to był mój błąd, że nie zmieniłem zespołu, który ma grać w tym meczu. No tutaj jeszcze zmienimy Carricka w jego miejsce. Kto może zagrać tak naprawdę? No Schweinsteiger, bo Carrick gra bardzo przeciętnie. Mam nadzieję, że Niemiec zagra trochę lepiej. No bo jednak jest to doświadczony piłkarz, były gracz Bayernu Monachium. No a teraz gramy na wyjeździe ze Stoke. Ostatnie spotkanie ze Stoke było ciężkie, miejmy nadzieję, że teraz spokojnie ich pokonamy. Zaczynajmy to widowisko. Jak widzimy, pierwsza akcja Manchester United w tym meczu, Eriksen. Eriksen jest już blisko pola karnego, zobaczmy, co Duńczyk wymyśli. Wycofuje się niestety z pola karnego, zagrywa do Pogby. Paul Pogba strzela, jest blokowany jeszcze Mkhitaryan. Mkhitaryan uderza prosto w Butlanda. Anglik musiał wyłapać ten, strz- ten strzał. Bailly ładnie przejmuje piłkę, zagrywa do Ibrahimowicza, Ibrahimowicz do Mkhitarjana. Mkhitaryan dojrzał Ibrę. Ibra jest sam na sam z bramkarzem i w takich sytuacjach po prostu zdobywa bramki. No klasyczne wykończenie Szweda. Mocne, precyzyjne. Butland tylko mógł patrzeć, jak ta piłka wpada do bramki. Tutaj świetna asysta. No i Ibra uderzył, no najlepiej chyba jak mógł, nie dając żadnych szans Anglikowi. Prowadzimy ze Stoke jeden do zera.
Jak widzimy tutaj walka. Bojan ma piłkę niestety. Jeszcze o nią walczy Bailly, świetnie ją przejmuje. Eric Bailly dojrzał Bale'a. Gareth Bale jest już sam na sam z bramkarzem. Zobaczmy, czy zdobędzie drugą bramkę. Tak jest. dwa do zera dla Manchester United. No gracze Czerwonych Diabłów w tym meczu co mają, to wykorzystują. Najpierw gol Ibrahimowicza, teraz gol Bale'a. No Walijczyk nie mógł tak naprawdę lepiej uderzyć. Pobiegł sam na sam z bramkarzem, uderzył po długim rogu. Jak widzimy, Butland załamany. No bo w tym meczu naprawdę stara się bronić jak najlepiej potrafi, ale wszystkie strzały Czerwonych Diabłów są idealne jak do tej pory. No tutaj bardzo dobra akcja, wykończenie klasyczne w wykonaniu Bale'a, zejście na lewą nogę, techniczny strzał tuż obok bramkarza. Jak widzimy, wreszcie Stoke chce odpowiedzieć. Adam do Willana, Willan do Arnautowicza, Arnautowicz do Imbuli, Imbula świetnie dojrzał Adama. Adam jest już blisko pola karnego, dojrzał Imbulę, ale takimi uderzeniami nie da się pokonać De Gea. Jak widzimy, Manchester United walczy o piłkę, Shawcross fatalnie tutaj wybija. Ma piłkę Smalling, Smalling do Bale'a, Bale świetnie dojrzał Ibrahimowicza, Ibrahimowicz trzy do zera, cóż za gol Szweda. Tutaj linię spalonego złamał Shawcross, fatalny teraz, fatalne zachowanie Anglika, ale cóż za wykończenie Zlatana Ibrahimowicza. Tutaj bardzo ładna asysta Garetha Bale'a, Ibra kropnął jak z armaty, no takich strzałów żaden bramkarz na świecie nie jest w stanie obronić. Prowadzimy ze Stoke już trzy do zera. No i będzie rzut rożny dla Stoke. Grę wznowi Arnautowicz. Marko Arnautowicz centruje na pole karne, Johnson uderza, ale prosto w De Gea. Hiszpan po prostu bez problemu wyłapał ten strzał. Jedna z ostatnich akcji spotkania. Eriksen, Eriksen ładnie tutaj się przedziera, zagrywa do Martiala. Martial jest sam na sam z bramkarzem, próbuje lobować, no ale niestety Butland dobrze zachowuje się w tej sytuacji. Martial powinien uderzyć odrobinę lepiej. I koniec spotkania, zwyciężamy trzy do zera, pewne zwycięstwo Manchester United, Manchester United. Chociaż myślałem, że będzie ciężej, bo w pierwszym meczu ze Stoke, z tego co pamiętam, wygraliśmy trzy do dwóch, więc było to naprawdę zacięte widowisko, a tutaj gładkie zwycięstwo trzy do zera. No ładne gole tak naprawdę, szczególnie ostatni Zlatana Ibrahimowicza. Bardzo mocne uderzenie pod ladę. No tutaj oczywiście przechodzimy dalej. Jeśli chodzi o statystyki, to mecz dość wyrównany, ale Manchester miał bardzo dobrych graczy w ofensywie, czego nie można powiedzieć o graczach Stoke, którzy mylili się w dogodnych okazjach i najczęściej uderzali prosto w bramkarza. Piłkarzem meczu został Gareth Bale, chociaż moim zdaniem odrobinę lepiej zagrał Zlatan.
Dwie interwencje De Gea, dwie Butlanda. No Anglik bronił na naprawdę niskim poziomie. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu, wygraliśmy, co mnie bardzo cieszy. No jak widzimy, Schalke nie godzi się na tą ofertę, nie dziwię się, też bym się na taką nie zgodził. No tutaj za Jamesa nie chcą się zgodzić, nie są zainteresowani Bastianem. Nie dziwię się też również, bo też bym nie przyjął oferty z Bastianem od żadnego klubu. Tu nam dziękuję ten gracz za grę, chociaż nie wiem, kiedy on zagrał, no. Może on żyje w jakimś alternatywnym świecie i gra sobie te mecze, albo gra na PlayStation również. No to jest jakaś opcja. W następnym materiale czekają nas mecze tak naprawdę z Fulham i Leicester. Bo my te dwa pozostałe mecze raczej przesymuluję. No i tutaj jeszcze sobie potrenujemy. Ten odcinek potrwa, aż dojdziemy do meczu z Fulham. Może uda się jeszcze wykonać jakiś transfer, jakieś wzmocnienie, mam nadzieję, że tak. Bo jednak przydałby się jakiś środkowy pomocnik, już nie mówię czy typowy S P, czy gracz o bardziej inklinacjach ofensywnych. Jeśli Modric zgodzi się na transfer, to oczywiście chętnie przywitam Chorwata w klubie, bo stać mnie na jego transfer i myślę, że byłaby to dobra opcja dla naszego zespołu. No bo to jest gracz jednak klasy światowej, no co można złego powiedzieć o Luce Modriciu, no. Chociaż no Isco czy Nainggolan nie byliby gorszymi opcjami, ale jednak... No tutaj jeszcze raz wam pokażę, gramy z Fulham i Leicester. No mecz z Fulham na pewno taki sobie, chociaż mogą być emocje. To jest mecz w ostatnim dniu okienka transferowego, jeszcze ustawimy sobie rezerwowy skład, bo raczej z Fulham nie opłaca się grać, raczej symulacji nie opłaca się grać podstawowym składem, bo po co męczyć piłkarzy. O tak jest, Luka Modric przyjął naszą ofertę, więc witamy Chorwata w klubie, wielkie wzmocnienie. Chorwacki magik dołącza do naszego zespołu i myślę, że jest to najlepsze możliwe zakończenie odcinka. Oczywiście odrzucamy tutaj Isco i Radżę Nainggolana. Mam nadzieję, że Modric będzie wielką gwiazdą w Manchester United, tak samo jak jest obecnie Gareth Bale. Więc jak coś, ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!